Siemano koniaro i koniarzu, dzisiaj oczywiście ostatni tydzień święta jeździeckiego, jak i oczywiście aktualizacja. Mamy ostatnie pogaduchy z Baronową oraz mamy nowy kod na darmowe pięćdziesiąt StarCoins. Więcej nowych zadań, jak i są już spoilery nowej rasy, czyli mułów, są dokładne maści oraz animacje, ale zanim do tego wszystkiego przejdziemy, ja jak zawsze chciałabym podziękować moim trzem ostatnim subskrybentom, a tym razem są to Paulina Kowalska, S S O Życiem oraz Nadix Summertime. Jeśli chcesz mieć możliwość pojawienia się w kolejnej liście na kolejnym odcinku, to pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał oraz kliknąć w dzwoneczek. Dobra, więc pogadajmy najpierw z Baronową. Jak widzicie, ja jestem teraz na Milky Wayu. Nie chciałam trenować aż tak zygzaka szybko, McQueena dokładnie, po prostu mi było szkoda. Finish. Nadszedł czas, Paulina, święto dobiega końca, a jestem coraz bliżej ogłoszenia zwycięzcy. Nie spoczywaj jeszcze na laurach, myślę o kilku kandydatach, między innymi o tobie. Wiadomo, że ja to wygram, no please. Dam radę, ta wstążka będzie moja. I kotek. Aha, to było na tyle. A tu mamy jeszcze żółty wykrzyknik. Co to jest za żółty wykrzyknik? Pewnie chodzi o te skarby. O te skarby, które swoją drogą nie napotykam w ogóle od zeszłego tygodnia i nie wiem, skąd brać klucze. Widzowie, jeśli wiecie, skąd brać klucze, to dajcie znać, bo ja nie mam pojęcia. Słyszałam, że inne bobcaty zauważyły kolejne skarby w okolicy zjazdu pod Wilkiem. Jeśli mam być szczera, to będzie mi brakowało jazdy po dziczy i zbierania błyskotek. To się nazywa choroba zbieractwo. Ej, ale ja nie mam pojęcia, gdzie mogą być te. No pod wilkiem, pod wilkiem mogą być gdzieś, no dobra. Ej, tu jest jakiś sklep w ogóle. Zaraz, czy on tutaj był zawsze? Czy oni go tutaj dali na stałe teraz? Mam laga, ale dobra. Niech se tu stoi, tylko że ja tu mam jeszcze... A tu mam wykrzyknik. A, bo mam znaleźć jeszcze idealne konie dla osób, ale najpierw sobie pozbieram jajca. W międzyczasie chciałabym was serdecznie poinformować, jeśli obserwujecie oczywiście TricoCup na Instagramie, to wiecie, ale oficjalna data eventu hobby horse'owego, który organizuję, to siódmego czerwca, kochani, więc zarezerwujcie sobie siódmego czerwca. Będą gry i zabawy i oczywiście zawody Hobby Horse, więc jeśli ktoś będzie chciał wziąć udział, to bardzo serdecznie zapraszam. Zapisy będą już niedługo i będą ogłoszone właśnie na Instagramie TricoCup. I oczywiście, jeśli śledzicie moje Hobby Horse'y, które szyję, to również te Hobby Horse'y będą tam na sprzedaż i już niedługo wycena będzie tych Hobby Horse'ów również na Instagramie TricoCup, więc jeśli chcecie się przygotować, jeśli wpadł wam w oko któryś z moich Hobby Horse'ów, no to zapraszam do obserwacji właśnie TricoCup na Instagramie, no i przede wszystkim do wbicia na event. Mamy Christy Griswold. Cześć, jestem Christy Griswold. Ej, to, to mi się kojarzy jak Griswoldowie, jak z, tej, z tym filmem. Hugh zaprosił mnie tu, żebym zainteresowała ludzi przygarnięciem konia. Święto jeździeckie sprawiło, że wielu mieszkańców Jorviku zdecydowało się na nowego wierzchowca. Ej, to jest nowe zadanie. To jest nowe zadanie.
Szacun. Chyba że mam demencję, ale oczywiście jak wiecie, to mam demencję, ale wydaje mi się, że tego zadania nie było i ono jest pierwszy raz. Dostaję tyle próśb, że trudno mi za nimi nadążyć. Dużo wiesz o koniach, prawda? Może porozmawiasz z zainteresowanymi. Panie, ten koniem to tylko Niemiec jeździł do kościoła i z powrotem. Mam gadkę do sprzedawania. Dzięki za chęć, dawaj. Cztery żetony, sporo. Zazwyczaj dostajemy po dwa. Dzięki za pomoc. Podobno dużo wiesz o koniach. Uwielbiam skoki przez przeszkody, więc chcę przygarnąć konia, który też je lubi. No to wiadomo, że ten jest najlepszy. Hanower. Tak, to jest nowe zadanie. Dziękuję, twoja pomoc była nieoceniona. Fantastycznie. Ej, a co jeśli wybiorę złego konia? Koń hanowerski to łagodne, chętne do pokazywania swoich umiejętności zwierzęta, to najlepszy towarzysz jeźdźców lubiących skoki przez przeszkody. Ej, dobra. Ciekawe, czy jakbym pokazała źle, to co by się stało? Czy ona by poszła z taką nadzieją, no dzięki, fajny koń, a później by się okazało, że nie umie skakać? Albo, nie wiem, powiedziałaby, nie no, co ty gadasz, głupia jesteś, ale skoro by myślała, że jestem głupia, no to po co się mnie pyta? Nie wiem, ale może następnym razem spróbuję to zrobić inaczej. Swoją drogą chciałabym zapowiedzieć kolejnego live'a, kochani, ponieważ w piątek o osiemnastej zaczynamy kolejnego live'a przedłużanego, więc zapraszam wszystkich bardzo serdecznie, bo to od was będzie zależeć, ile będzie ten live trwał. Serwer oczywiście sobie wybierzemy na Instagramie, więc zapraszam bardzo serdecznie na mojego Instagrama. Oczywiście link macie w opisie, a jak coś, to nazywam się Flatter S S O. Yy, zaraz, czy ja sobie odbiorę tą baronową, jak sobie tutaj zrobię to? Czy nie? Chyba niezbyt. Mogę spróbować, ale wątpię. Swoją drogą dziękuję bardzo wszystkim moim wspierającym, którzy właśnie wam się wyświetlają na ekranie. Jeśli ty chcesz do nich dołączyć albo dołączyć do mojego klubu w Star Stable, albo z nami grać i rozmawiać na Discordzie, na co czwartkowych live'ach dla wspierających, to oczywiście na dole masz przycisk wesprzyj oraz w opisie filmu również masz link do wspierania kanału. Evolution! W międzyczasie, kochani, nie dostałam za bardzo nic od baronowej, tylko kolejny poziom, więc pewnie w najbliższych dniach po prostu to odblokuję. Bo jak widzicie zostały... Halo, koń, nie suń się. Zostały mi jeszcze dwa punkty do odhaczenia, więc tutaj dostałam, wow, sianko, dobra. Lepszy ryc niż nic, więc idziemy poszukać tego skarbu. On powinien być w zajeździe pod wilkiem gdzieś, tak jak nam mówiła właśnie ta gościuwa, więc sprawdzę, czy to gdzieś tam jest. Gdzie tu może być jakaś skrzynia? Czy tutaj już jest? Nie, to jest jajko po prostu. Ej, nie mówcie, że tu chodzi tylko o te jajka. Czy gdzie są w końcu te skrzynie? No tu jest jajko faktycznie. Ja chciałam skrzynia, jej jajka. Chociaż i tak chyba nie mam klucza, nie wiem, chyba i tak bym go nie otworzyła. No ale poszukam to jeszcze, bo ja naprawdę nie wiem, skąd wziąć te klucze. Bo oni mówią tutaj o tych skarbach i tak dalej, ale nic nie mówią o kluczach, skąd brać. I też wiem, że wy mieliście problem, bo mi pisaliście w komentarzach, że nie, nie ogarniacie, jak w ogóle te klucze znajdować i w sumie zdałam sobie sprawę, ej, faktycznie, ja też nie mam pojęcia. Znalazłam tylko jedną na ostatnim odcinku. Tak jakoś zostało, że nie miałam nigdzie tej skrzyni i nie miałam też czego otworzyć tak naprawdę, bo nigdzie nie znajdowałam nowych skrzyń, więc y, to nie do końca działa tak samo jak na ranczu Starshine, jak mówiłam, a szkoda. Czyli na to wychodzi, że to są jajca. No dobra, no lepsze jajca niż nic, co nie? Mój koń na przykład nie ma jajec. Tu jest ta skrzynia znowu w tym samym miejscu?
Ale widzicie, nie mam klucza. Klucz do skrzyni. Nie mam pojęcia, gdzie mogę znaleźć ten klucz. Ej, ale on jest dokładnie w tym samym miejscu? Czy chyba chodzi o to, że w każdym dzień tygodnia jest w tym samym miejscu? Bo ja wtedy też nagrywałam w środę i też w środę to było tam. Ale skąd mam wziąć klucz? Nie wiem, może jeszcze sprawdzę w sklepie. Tu są same żetony, tu są same żetony, rzeczy za same żetony. Tu również zero kluczy. Nie wiem, o co chodzi, widzowie. Nie mam pojęcia, gdzie się kupuje, tak szczerze, te skrzynie. I kochani, jeśli chodzi o nasz kodzik na pięćdziesiąt darmowych StarCoins, to prezentuje on się w ten sposób i dokładnie jest to it was that easy, czyli to było takie proste. I w sumie śmieszne, no bo wynika na to, że to było takie proste, żeby wpisać dosłownie, że to było takie proste. I dostaniemy właśnie za ten kodzik pięćdziesiąt StarCoins, więc wpisujcie jak najszybciej, żeby kod jeszcze był ważny. A my chyba mamy tutaj już wszystko zrobione. Za tydzień już nie będzie święta, kochani, więc, więc wykorzystajcie ten czas, kochani, jak najlepiej możecie. Później może być problem, jeśli zapomnicie o czymś albo coś, więc pamiętajcie, żeby nawet zbierać żetony na następny rok, tak jak ja to zrobiłam, to się mega, mega opłaca. Dzięki temu za rok będziecie mieli o wiele łatwiej. No i co, możemy przechodzić do chyba spoilerów naszych mułów, bo jeśli chodzi o dzisiejszą aktualizację, to będzie wszystko. Więc jeśli chodzi o nasze nowe muły, o których mówię już dość długo, właściwie od początku roku albo od grudnia, jeśli nie wiecie, jakie konie nas czekają w tym roku, to wbijajcie koniecznie na ten film. Tam są wszystkie daty i wszystkie rasy koni, które nas czekają właśnie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. No i wracając do naszego muła, Star Stable na swoim blogu umieściło kilka spoilerów i to kilka grubych spoilerów. Między innymi mamy pierwsze zdjęcie z mułem i jest on taki błany, bym powiedziała. Ma fajne pasemka, nie spodziewałam się, że aż takie pasemka dodadzą do mułów, więc ten pierwszy prezentuje się bardzo ciekawie. Z opisu tak w skrócie wynika, że między innymi muły będą kichać, więc będzie animacja kichania. Pewnie to chodzi o taką animację, że on stoi i w międzyczasie kicha sobie. Tutaj mamy jego ekspresję oczywiście pysia. Bardzo tutaj macha uszami, ma bardzo plastyczne te uszy, no i fajnie, bo widać, że skupili uwagę właśnie na tych uszach, no a jak wiemy, w mułach to jednak najbardziej charakterystyczne są uszy. Jest tutaj taki siwusek, ale nie wiem, czy to będzie faktycznie maść, czy to jest po prostu taki model, aczkolwiek nawet mi się podoba ta biała grzywa i biały ogon i taka ciemna sierść. Zahacza trochę o taką srebrzystą. I co, zaraz po ekspresjach, przy klapniętych uszkach mamy kichanie muła. Właśnie tak się prezentuje mułowe kichanie. Jak widzimy, trochę przymyka oczka, marszczy chrapy i kicha. I przy okazji bardzo fajnie macha uszkami, więc y, mega fajnie to zrobili. Jest kichający muł. Następny Mamy work in progress, walk by Max, czy mamy zwyczajne chodzenie. We have special trick, special trick tutaj mamy. A co on po prostu, a on drze ryja, <laughs> ten osioł, znaczy Boże, muł, muł drze tutaj pysio, więc pewnie będzie tutaj i o, i o, coś w tym stylu. I mamy dodatkowo tutaj taką animację, ale jestem bardzo ciekawa dźwięku, jaki będzie przy tym, bo to nie będzie taki zwyczajny koński dźwięk, tylko właśnie muło ośli. Więc pierwsza specjalna animacja prezentuje się w ten sposób mniej więcej. A tutaj, tak jak myślę, special gained, tak, czyli tak jak myślałam, to machanie uszami, co pokazywałam wam na szorcie i też y, jakiś czas temu, to właśnie będzie specjalna animacja, specjalny chód z tym machaniem głową i uszami. No w sumie do przewidzenia to było. Tutaj mamy jakieś brykanie, które jak widzimy jest w trakcie przygotowań, jeszcze nie jest gotowy, ale powiem wam, że jestem w szoku, że oni jeszcze chcą dodać jakieś brykanie. Czy one tak po prostu mają brykać, czy to też będzie jakaś specjalna animacja? Ale trzy specjalne animacje to już trochę dużo, to jak oni to chcą zrobić? Albo to mułenie to będzie tylko przy dębowaniu, nie wiem, zobaczymy. Ciekawe by to było, jeśli będzie to brykanie. Tutaj mamy, no jak widzicie, próbę brykania, trochę nieudaną, ale zwróćmy uwagę na tą maść. Ta maść muła jest naprawdę ciekawa, wygląda jak po prostu Apalosa lub jakiś knapstrup, więc ciekawe, bo takich maści w kropki w ogóle się nie spodziewałam. No i mamy tutaj ich taniec. Ich taniec jest naprawdę słodki, mega fajnie bujają tymi uszkami i główkami. I co ciekawe, mamy kolejne maści przedstawione właśnie na tym gifie. I ten jest bardzo podobny do tego, który brykał przed chwilą, ale ma taką odmiankę na pyszczku. Inna odmianka na pyszczku niż ta, no ale nie wiem, może akurat tamta maść była jeszcze niedopracowana i może będzie miała tą odmiankę, może nie. Mamy siwego, no i mamy, zobaczcie jakiego kropcianego. Po prostu to jest istne szaleństwo. Ten muł to jest istne szaleństwo po prostu. Z tymi kropkami, no po prostu kosmos, ale powiem wam, że nie wiem, czy bym go kupiła, czy nie, ale te maści naprawdę prezentują się dość ciekawie i nie spodziewałam się, że aż takie rzeczy dodadzą, tak szczerze. Mnie ciekawi jeszcze ten z brykaniem, czy będzie taki ala Izabelek albo jasny kasztan, ale zobaczymy. Na pewno te siwe, srebrzyste mi się podobają. W sumie to sobie podsumowujmy te maści wszystkie. Mamy taką szarą srebrzystą, mamy siwą myszatą, mamy taką gniadą troszkę podpalaną na jasno, mamy taką ciemną gniadą po prostu podpalaną, prawdopodobnie jasny kasztan, ale nie wiem, czy to nie jest model. Mamy tarantowatą gniadą, no i dosłownie tarantowata jak Apalosa, więc o ile mnie mózg nie myli, to jest to sześć bądź siedem maści, więc to by były wszystkie maści, które tak naprawdę będą, więc ja jestem w szoku. Może będzie jeszcze siwy muł, no ale zobaczymy. Tak czy siak S S O pokazało nam naprawdę dużo, prawdopodobnie wszystkie animacje, prawdopodobnie wszystkie maści, więc ja jestem w szoku. Dajcie znać, co o tym sądzicie. Ja na pewno czekam i na pewno jakiegoś muła sobie kupię. Napiszcie, czy wy również czekacie na te muły. Ja wam dziękuję bardzo za oglądanie oraz przesyłam wam gorące pozdrowienia.